Witajcie, w dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak rozwiązać problem z brakiem litery O, kiedy możemy wpisać wszystkie polskie znaki diakrytyczne oprócz litery O. Tutaj klikam Alt A na klawiaturze, no a niestety litera O nie pojawia się. Z czego to wynika? Otóż przyczyną problemu jest program działający w tle i aby go znaleźć, należałoby kliknąć Windows X, aby otworzyło się menu. Tutaj musimy przejść do menedżera zadań. W menedżerze zadań szukamy uruchomionych. No i teraz nie wiem, jaka aplikacja będzie powodowała ten problem u Was, także prawdopodobnie będziecie musieli powyłączać wszystkie. Ja natomiast wiem, że za ten problem odpowiada Desktop Organizer. Wyłączę go tutaj, usunę go teraz tutaj, wyłączę go w tym miejscu. Zamknij. Tutaj wyłączyłem i teraz podczas uruchamiania ta aplikacja w ogóle nie będzie się ładować do pamięci, a ja mogę się cieszyć działającym on. Nie zapisujemy. Uruchomimy teraz ponownie komputer. Pokażę Wam, że wszystko działa jak należy. Komputer uruchamia się ponownie. Jak widzimy, program nie załadował się do pamięci. Otworzymy sobie notatnik i możemy sobie śmiało wpisać on. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, że rozwiązał Wasz problem. Jeżeli znacie sposób na zmianę skrótu klawiszowego z Ctrl-A na jakiś inny, tak aby program dalej mógł działać, proszę dajcie znać w komentarzach. No i to tyle, do zobaczenia w następnym filmiku.